Czym obecnie żyje Grudziądz? Przekonajmy się, czas rozpocząć kolejny magazyn. O wspólnych planach organizacyjnych, a także o remoncie Stadionu Olimpii rozmawialiśmy z wybitnym olimpijczykiem Tomaszem Majewskim podczas jego wizyty w Grudziądzu.
Bardzo się cieszę, że udało nam się zaprosić pana prezesa do Grudziądza. Mamy piękne tradycje lekkoatletyczne w Grudziądzu, piękne tradycje organizowania różnych zawodów, w tym między innymi meetingów, w których brał udział nasz wybitny olimpijczyk Bronisław Malinowski. Właściwie od kilku lat ze środowiskiem osób, które pracują w Olimpii, które pracują na rzecz stowarzyszenia, podejmujemy działania, aby reaktywować w Grudziądzu zawody o charakterze czy to ogólnopolskim, czy międzynarodowym. Aby to móc zrobić, podjęliśmy działania, które modernizują infrastrukturę. W latach poprzednich przeprowadziliśmy modernizację zaplecza socjalnego, szatni, wokół to, co jest, styka się z naszą halą. A na ten rok mamy zaplanowane modernizację całego stadionu. Chodzi tutaj o bieżnię lekkoatletyczną, ale też i o wszystkie place, które są związane chociażby ze skokiem wzwyż, o tyczce czy rzut kulą. I tą inwestycję będziemy realizowali w tym roku w takiej formule, aby uzyskać odpowiednią certyfikację, aby móc w Grudziądzu właśnie organizować zawody, tak jak powiedziałem, o charakterze ogólnopolskim i charakterze międzynarodowym. Zgłosiłem akcję z Grudziądza, aby w roku 2023 zorganizować Mistrzostwa Polski U16. Mamy także ambicje reaktywowania meetingów lekkoatletycznych.
Pierwszy raz w życiu <laughs> trafiłem do Grudziądza, miasta tak bardzo zasłużonego dla polskiej lekkiej atletyki, z tak wielkimi tradycjami, z taką wielką przeszłością, ale tutaj trzeba myśleć o przyszłości. Ja się cieszę, że wspólnie z władzami miasta będziemy do tej przyszłości nawiązywać, że będzie odnowiony obiekt, na którym zaczniemy robić lekkoatletykę I mam nadzieję, że uda się wskrzesić tak zasłużony i z takimi świetnymi tradycjami meeting. Mam nadzieję, że tak fajna impreza, jaką są Mistrzostwa Polski U16, uda się to zrobić już w przyszłym roku i to będzie taki zaczątek powrotu wielkiej, lekkiej atletyki tutaj do Grudziądza i mam nadzieję, że znowu całe miasto będzie żyło lekkoatletyką. Taką mam politykę, żeby lekka atletyka trafiała albo do nowych ośrodków, albo do ośrodków, gdzie wraca. Trzeba odnowić stadion, trzeba od czegoś zacząć i wtedy można myśleć o dużych imprezach, o wielkich gwiazdach. Ja jestem pewien, że one tutaj z wielką chęcią wrócą. Jest duży potencjał, jest hala, to jest przewaga nad innymi obiektami, bo tego zazwyczaj brakuje w Polsce. No jeśli się uda utrzymać tą kategorię trzecią, którą ten stadion miał przez wiele lat, to nie ma problemu, żeby robić każde Mistrzostwa Polski. Trzeba zmieniać obiekty, trzeba środowiska uaktywniać, a przede wszystkim trzeba nowe miasta pokazywać i do lekkiej atletyki zachęcać.
Ogromne dla nas wyróżnienie i zaszczyt, że możemy gościć pana Majewskiego u nas w Grudziądzu. Prawdę mówiąc, starania były już poczynione wiele czasu wstecz. Już spotkałem się pod koniec października z panem prezesem Henrykiem Oruszewskim i ustaliliśmy, że właśnie pod koniec grudnia wracamy do tematu. Wróciliśmy. Modernizacja stadionu długo jest oczekiwana przez nas. No i tutaj pięknie się to wszystko wpisuje, że mam nadzieję, że w przyszłym roku na stulecie klubu zorganizujemy imprezę i stadion będzie oddany, gdzie no wiadomo, im pięknie będzie obiekt wyglądał, tym więcej osób będzie chętnie na te zajęcia nasze lekkoatletyczne przychodziło.
Inkubator przedsiębiorczości to miejsce, w którym wkrótce rozwiną się grudziądzkie firmy. Razem z naszą kamerą udaliśmy się na miejsce budowy podpatrzeć, jak idą prace.
Stare relikty kamieni zostały usunięte, gruz został wywieziony. Następnie wymieniliśmy grunt, dotychczas pod częścią budynku A. Następnie będziemy wymieniać grunt tutaj pod częściami B i C. Obecnie pracujemy na budynku A, na części A prowadzimy pracę nad ścianami konstrukcyjnymi kondygnacji parteru. Wykonujemy deskowanie stropu oraz wykonujemy ściany dociskowe, które są tutaj najtrudniejszym elementem, ponieważ bezpośrednio przylegają do ścian istniejących kamienic. Ściany są monolityczne, więc szalujemy je i następnie układamy mieszankę betonową na budowie, więc naciśnienie betonu może spowodować jakieś pęknięcia. Musieliśmy zinwentaryzować wszystkie sąsiednie kamienice, pomieszczenia ofotografować.
Teraz prace prowadzone są bez zakłóceń. Wcześniej, jeśli chodzi o temperaturę, wcześniej prace zostały wstrzymane na kilka dni w związku z temperaturą poniżej minus 10 czy nawet minus 10, minus 15 stopni. W budynku A na parterze będzie znajdowała się pomieszczenia do małej gastronomii i szatnia. W budynku B i C jest przewidziana hol wejściowy i sala konferencyjna.
Trwają, że tak powiem, prace na poziomie zero, konstrukcje. Jeśli chodzi o harmonogram, to zostało ustalone, że podpisaliśmy aneks z wykonawcą. Termin w tej chwili określony to jest 15 maja 2023 roku. Pierwszy faktycznie zmiana terminu, która nastąpiła, wynikała z prac archeologicznych, natomiast drugie przesunięcie terminu wynikało, tak jak już wcześniej wspominałem, z sprawami związanymi z drugą budową, która jest obok, która organizacyjnie w jakiś sposób nie wspiera budowy inkubatora. W wyniku zamówienia publicznego została określona kwota ryczałtowa za wykonanie tego zadania. Chyba że będą istniały takie okoliczności, które wykonanie dodatkowych prac, które nie były objęte, a będą realizowane w ramach tego przedsięwzięcia. 85% dofinansowania z tego tytułu otrzymujemy z Urzędu Marszałkowskiego. Przeznaczenie się nie zmieniło. Jest to dalej biura, jak również pomieszczenia usługowe, komercyjne. No, jeśli chodzi o samą sprzedaż, wiadomo, czy przygotowanie oferty, no na tym etapie jeszcze było za wcześnie mówić, choć nie ukrywam, że widzimy pewne zainteresowanie. Są telefony czy maile z pytaniami, kiedy ewentualnie będzie można aplikować na pomieszczenia biurowe. Natomiast w tej chwili no, nie jesteśmy w stanie jeszcze określić jakby konkretnej daty i konkretnej oferty, co możemy zaoferować i kiedy. Jest takie zapotrzebowanie nie tylko w Grudziądzu według mojej oceny, ale również obserwujemy taki popyt na pomieszczenia biurowe w Polsce, także liczę na to, że będzie to trampolina dla nowych startupów, dla nowych przedsiębiorstw, którzy widzą możliwości rozwoju w Grudziądzu. Wykonawca ma taką rolę, że zgłasza różnego rodzaju uwagi, problemy, które musimy na bieżąco albo on w swoim zakresie rozwiązywać, albo my jako inwestor pomagamy mu w rozwiązaniu tych problemów. Także one zawsze są, jak chyba na każdej budowie, coś zawsze wychodzi, że tak powiem, w praniu. Natomiast myślę, że na ten moment jest budowa realizowana zgodnie z harmonogramem, który został określony i nic nie przewidujemy, żeby było coś nie tak. Liczymy na to, że w czerwcu bryła będzie już domknięta.
Po raz 30 zagraliśmy razem z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Grudziądzanie zebrali ponad 219 tysięcy.
Biegamy od 2014 roku i uzbieraliśmy już ponad 200 tysięcy. Najwięcej to chyba 2019 rok, było 35 tysięcy z całego biegu, ale dzisiaj nie spodziewamy się rekordu i nie przyszliśmy tutaj po bicie rekordu zbiórki, dlatego że no, każdy wie, jaka jest sytuacja obecnie. My tak naprawdę, zanim jeszcze ktokolwiek założył buty biegowe, uzbieraliśmy już ponad 23 500 złotych. Dzięki naszym sponsorom całe wpisowe zostało już wpłacone na konto fundacji, także to, co dzisiaj uzbieramy, to będzie tylko dodatkowy bonus. Sprzedaliśmy 500 pakietów startowych. To nie są wszystkie osoby, które chciały wystartować. Zabrakło trochę nam miejsc, więc ludzie jeszcze dzisiaj tutaj polują na wolne pakiety, które zostaną nieodebrane, więc ponad 500 osób chce pobiec w naszym biegu.
Przyjechaliśmy całą ekipą z Bydgoszczy. Jak widać, reprezentujemy Zawiszę, team bokserski. Jesteśmy tutaj szósty raz, chyba szósty raz. Trochę pogoda dzisiaj nie za bardzo, ale damy radę. Myślę, że mamy takiego ducha sportowego w sobie i jesteśmy tak fajną i pozytywną ekipą, że nawet pogoda nam nie straszna. Także damy radę.
Jesteśmy z Susza, jesteśmy z klubu kolarskiego Epidemia Cyklozy, MTB Susz. Przyjechaliśmy głównie, żeby wspomóc orkiestrę, ale też i żeby dzieci trochę taki dreszczyk przeżyły i tym ściganiem weszły w nowy sezon. Dla kolarzy górskich im trudniej, tym lepiej. Także dla nas nie ma złej pogody, jest tylko albo dobra, albo bardzo dobra. Dzisiaj jest akurat dobra.
Na miasto dzisiaj ruszyło 220 wolontariuszy. No, pogoda wieczna, deszczowa. Te puszki, które przybywają, niektóre są pełne, ale niektóre nie mają za dużo pieniążków. No, dzieciaki i dorośli starają się jak mogą. Hala gra, tętni życiem. Było kilka stanowisk, cały czas funkcjonuje loteria fantowa, sklepik z gadżetami, kawiarenka z ciastami domowymi i nie tylko. Od pana Kraśniewskiego także mamy ciasta. Były fajne torty, były fajne licytacje. Także jedna z największych licytacji to rower, który podarował nam dzisiaj Morif, bo u nich na licytacji z powodu takiej wiecznej pogody nie było okazji wylicytować, plus jakieś tam upominki za 1600 zł, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni.
Także mamy możliwość przyjmowania pieniążków w puszce, ale także na terminale. Ja przede wszystkim na scenie, większość osób wpłacała kartą. W ubiegłym roku graliśmy tylko bardzo skromnie, ewentualnie jakieś wirtualne biegi, ewentualnie wirtualne przedstawienia w teatrze. Teraz mamy 12 imprez w Grudziądzu, z tego 3 są w miejscach takich pod dachem, a pozostałe imprezy to imprezy plenerowe. W tym roku mieliśmy dwie nowe imprezy plenerowe, to była Przełaje dziecięce na Rządzu. Bardzo fajna impreza, puszeczki tam stamtąd przyszły pełne. I nowa impreza, która odbyła się wczoraj, to taka impreza militarno związana z pierwszą pomocą, którą organizowało Stowarzyszenie Strzelec. To jest taka jednostka w Toruniu, u nas ma drużynę i młodzież na terenie gastronomika tę imprezę przygotowała.
Dzisiaj jesteśmy chyba jedynym takim stoiskiem z rękodziełem i cieszymy się bardzo dużym powodzeniem. Nasza puszka jest pełna i mamy jeszcze pełen worek pieniążków, które nam przynieśli. Tak, z drugiej puszki już żeśmy nie dostali, więc wszystko przeliczymy. No, cieszymy się powodzeniem.
Grudziądzanie nie zawiedli. Póki co licytacje idą bardzo dobrze, osiągamy fajne sumy za licytowane przedmioty, także jesteśmy pełni nadziei, że będzie tak trwało to wszystko do końca. Cieszymy się też, że frekwencja jest dobra, bo no troszkę mieliśmy pewne obawy, czy ta pandemia jednak nie przestraszy niektórych osób, ale nie, frekwencja jest naprawdę fajna. No i tak jak mówię, oby tak dalej. Mamy nadzieję, że uda się zebrać fajną kwotę.
Na dziś to już wszystko. Kolejny magazyn Czym żyje Grudziądz za 2 tygodnie.